Tutaj miało być blokowisko, ale pozostanie jednak boisko. Wszystko to za sprawą radnych klubu Platformy Obywatelskiej, którzy złożyli projekt uchwały zmieniający miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego terenu przy ulicy 8 Maja. Spółdzielnia mieszkaniowa chciała, aby na tym terenie w przyszłości mógł powstać blok mieszkalny.
Ta uchwała zablokuje wszelkie inwestycje, a chcemy, żeby powstał tutaj plan zagospodarowania i żeby ten plan pokazywał, że to miejsce za nami będzie mogło być miejscem rekreacji i nie będzie mogło być zabudowane. Czyli tak naprawdę, jeśli ta uchwała zostanie podjęta, to niepokoje mieszkańców się skończą i będziemy wiedzieli, że ten teren zostanie już na zawsze, do czasu zmiany tego planu, uchwalenia, a później ewentualnej zmiany, na zawsze zostanie tą zieloną enklawą i miejscem wypoczynku mieszkańców.
Właśnie ten teren, który przedstawiamy w propozycji uchwały Rady Miasta, jest pomiędzy obszarami, dla których plany są, zarówno po tej stronie, jak i po tej plany miejscowe są. I tu jest właśnie taka przestrzeń, którą należałoby uzupełnić, dlatego też taka propozycja projektu uchwały.
Zapytani przez nas mieszkańcy z entuzjazmem przyjęli wiadomość o zmianie planu zagospodarowania spornego terenu.
Tutaj bardzo dużo dzieci korzysta z tego boiska. Bardzo dużo dzieci. Jest w tej chwili dzieci dużo. I ja nie wyobrażam sobie tutaj budynku.
Miejsca za tymi garażami. Tam powinno coś być. Tam jest zbiorowisko śmieci tylko. Garaże były, to wzięli, zlikwidowali szybko, co mogły jeszcze przynajmniej 2 czy 3 lata być. A tak jest zbiórka śmieci.
Nad projektem gorzowscy radni mają pochylić się najpóźniej podczas listopadowej sesji.